Jeśli byś miała w tym momencie wolne 3,5 tysiąca, to zdecydowałabyś się na taką hulajkę?
Myślę, że z całą pewnością.
Z całą pewnością, tak? Od razu? Na pierwsze wrażenia od razu byś się zdecydowała? Podoba ci się?
Bardzo. Naprawdę bardzo mnie urzekła i tak jak mówię, komfort jazdy jest naprawdę świetny.
Ale przyspieszenie też jest fajne, no nie?
To też.
51, 52. Wyprzedzać, nie wyprzedzać. Oh, chwila odpoczynku na trasie, już prawie 40 km w końcu. What the fuck? Co to w ogóle ma być? Siemaneczko, kiedy niespełna rok temu testowałem Tibo Prime'a w pierwszej wersji, to tak sobie pomyślałem, że gdyby tylko dali pompowane tylne koło zamiast pełnej gumy, za którą no niestety nie przepadam, to byłaby to naprawdę zarąbista hulajnoga. No i tak oto kilka miesięcy później stoi przede mną nowa, ulepszona wersja Tibo Prime'a 2.0 z pompowanymi kołami, z nowym komputerem pokładowym, z nowym, mocniejszym silnikiem i uwaga, z większą baterią. Tadam! Przetestowałem ją trochę, no nie powiem, więc zapraszam na odcinek. Tibo Prime to hulajnoga typowo miejska, ale nie tylko. To, co ją wyróżnia od innych miejskich hulajnóg, to zapewne regulowane zawieszenie na sprężynach z przodu i z tyłu, duży, szeroki, gumowy dek wyposażony w oświetlenie, a do nocnej jazdy poza miastem także LEDowy mocny reflektor. Regulacja wysokości kierownicy i szybki sposób składania sztycy wraz z rączkami kierownicy, hamulce bębnowe ze wspomaganiem elektronicznym. Nowa wersja Prime'a dostępna jest w dwóch wersjach pojemności baterii. Podstawowa wersja wyposażona jest w akumulator o pojemności 15,5 Ah, a wersja, którą testuję, ma ich aż 19. Poza tym 600W silnik w tylnym 8,5-calowym kole. Nowa wersja Prime'a ma nowy typ opon, zresztą o bardzo fajnym profilu, przy czym tylna opona zamiast pełnej gumy, jak to było w pierwszej wersji, jest teraz pompowana. I to jest najistotniejsza zmiana w tym modelu. Dopiero jazda po mieście, po takich płytach chodnikowych, po kostce brukowej, po nierównościach pokazuje przewagę Tibo Prime'a 2.0 nad tą pierwszą wersją, która była niestety wyposażona w oponę pełną, pełną gumę, coś czego nie lubię, nie preferuję. I tam niestety na takim delikatnie mokrym podłożu i na takich nierównościach można było czuć, że ten tył gdzieś tam czasami rozjeżdża się, zarzuca, nadrzuca. No była taka nadsterowność, a tutaj słuchajcie, jest mega pewność siebie. Ta opona jest świetnie wyprofilowana, no i przede wszystkim jest pompowana, więc
Nie ma takich sytuacji, że czuję się niepewnie.
Jednak pompowane koła robią różnicę. Kolejną zmianą jest oczywiście duży centralnie umieszczony wyświetlacz TFT z wbudowanym czytnikiem NFC w ekranie, przyciski sterowania biegami i komputerem pokładowym oraz manetka gazu pod kciukiem. Reszta pozostaje bez znaczących zmian. Kilka słów o osiągach nowego Prime'a. Oczywiście Prime, tak jak każda inna nowa zakupiona w Polsce hulajnoga, ma ogranicznik prędkości maksymalnej do 20 km na godzinę, a odblokowanie pełnej mocy wymaga jedynie przecięcia kabla blokady. Speed test.
3, 2, 1, go! 10, 20, 30, 40, 45, 47 na godzinę. No, muszę powiedzieć, że Tibo Prime pierwszej generacji tyle nie poleciała. No chyba że z góry.
Jak widać, nowy Prime jest nieco mocniejszy i szybszy od poprzednika, a podczas jazdy z lekkim spadkiem nabiera prędkości średnio do około 50 km na godzinę.
49,8 jest, 50, 51, 52, 53, 54 maksymalnie. Tibo Prime rozwinął prędkość, ale z górki, więc to się nie liczy. Chociaż tyle faktycznie jechałem.
Jak na tą klasę hulajnóg robi wrażenie. Hamowanie to oczywiście hamulce bębnowe ze wspomaganiem hamowania silnikiem i wypadło tutaj standardowo dla tej klasy hulajnóg.
<laughs> Dwa kroki, 2 metry plus długość hulajnogi, czyli w sumie 3 metry.
Test zasięgu tradycyjnie wykonałem jadąc z prędkością około 25 km na godzinę, z tym, że model, który testuję, to wersja z większą baterią, więc miejcie na to poprawkę.
Stan początkowy 79 km na liczniku. Będę jechał z prędkością 25 km na godzinę. Zaczynamy. Zaczęło pokrapywać, jestem już trochę mokry. Zaczęło się błyskać i jedyne, co mnie może uratować przed piorunem, chyba to te góry świętokrzyskie, którymi jestem właśnie tutaj otoczony dookoła. No ale zaraz wyjadę na prostą i test się może zakończyć. Chociaż w sumie jestem odizolowany oponami gumowymi, pięknymi, nowymi, pompowanymi Tibo, więc może nie będzie tak źle. Najwyżej schowam się przed deszczem pod mostem. Zasadnicze pytanie brzmi, jak ja mam się przedostać na drugą stronę, skoro remontowana jest ścieżka rowerowa i nie ma żadnego przejścia dla pieszych? Kurde.
Co to w ogóle ma być? To są właśnie Kielce. No i wykrakałem, właśnie się zaczął regularny deszcz, także skończę pod tym mostem jak żul, bo akurat most się napatoczył, który ochroni mnie, żebym się nie rozpuścił. Dopiero dzisiaj w świetle dziennym widzę, jak wygląda Prime po wczorajszej jeździe w deszczu. No ale powiem wam szczerze, że sprawdzają się te błotniki spoko, nogawki były suche. Dobra, kontynuujemy testy. Nie będę jechał za traktorem, bo się robi mało przyjemnie. Muszę zauważyć, że Prime jest bardzo, bardzo cichą hulajnogą, nie wydaje żadnych dźwięków, tak od siebie jest po prostu cicho, gładko i przyjemnie, można powiedzieć, na ninja. Ten nowy wyświetlacz TFT w Prime no nie jest jakimś demonem jasności, ale spoko, wszystkie wartości są jak najbardziej czytelne, chociaż chciałoby się, żeby były czytelne bardziej. Kurde, <laughs> naprawdę podoba mi się ta maszyna. Jak sobie przypomnę jazdę pierwszą wersją Tibo Prime'a, no to takie rzeczy praktycznie były niewykonalne. No chyba że z finałem na asfalcie. I pyk, 40 km zaliczony, dwie kreski do końca baterii. Chwila odpoczynku na trasie, 40 km za mną. Przy okazji sobie przetestuję trochę jazdę po takiej polnej drodze. Bardzo fajnie, miękko, chociaż coś tam stuka trochę ten zawias, ale jest generalnie bardzo komfortowo. No i mamy 50 km zaliczone. Co prawda jeszcze się świeci ta kreska, ale od czasu do czasu znika, więc będę się udawał w kierunku domu, żeby nie pchać tej hulajnogi z daleka. O, właśnie zniknęła. No i słuchajcie, udało się. Zajechałem do domu, a całkowity zasięg Tibo Prime'a 2.0 wynosi 53 km, z czego ostatnie 3 km to właśnie przy takiej mrugającej, rozładowanej baterii. Ale śmiało można powiedzieć, że Tibo Prime 2.0 z baterią 19 Ah przy wadze kierowcy 80 kg i jeździe do 25 km na godzinę można zrobić 53 km, co jest naprawdę dobrym wynikiem jak na taką niedużą hulajnogę.
Oprócz tego, że Prime'em można wybrać się na dość długą wycieczkę poza miastem, to jednak najczęściej jeździłem nim w mieście. Przez ponad miesiąc dojeżdżałem tą hulajnogą do pracy, pakując i wypakowując ją codziennie z samochodu na obrzeżach miasta, po czym pokonywałem dystans około 4 km do centrum miasta w około 9 minut. Dla porównania ten sam dystans samochodem w porannym szczycie pokonywałem w około 18 minut, czyli dwa razy dłużej. Niewątpliwie jej największą zaletą jest niska waga, małe gabaryty po złożeniu, komfort jazdy i osiągi. Pomimo tego, że mam jeszcze większe, mocniejsze hulajnogi, to właśnie wolałem zawsze wybrać Prime'a ze względu na to, że łatwiej go było spakować do samochodu. Pod tymi względami Prime wydaje się być najrozsądniejszym wyborem, tym bardziej, że jego cena jest dużo niższa od większych, mocniejszych hulajnóg, a osiągi wcale nie są gorsze.
I niewiele wyższa od najpopularniejszych w Polsce marketówek, takich jak Xiaomi czy Motus Scooty. Tak więc jeśli już wydawać hajs na hulajnogę, to warto wziąć pod uwagę Prime'a, żeby potem nie żałować. Ze względu na swoje gabaryty, wagę i możliwość dopasowania wysokości kierownicy, doskonale nadaje się moim zdaniem jako hulajnoga dla dziecka czy dla dziewczyny. Wiem, że jeździsz dużo po Krakowie hulajnogami sharingowymi, prawda?
Zgadza się.
I właśnie specjalnie przywiozłem Ci najnowszy model Tibo Prime 2.0. To jest taka hulajnoga miejska, ale że jest lekka, składana. Wydaje mi się, żeby była idealna dla Ciebie. Mogłabyś przejechać się trochę i ocenić?
Jasne, sprawdźmy to.
Co Ty na to?
Wow!
No i jak wrażenia?
Super!
A co Ci się najbardziej podobało podczas jazdy tym modelem?
Myślę, że komfort. W porównaniu z tymi hulajnogami, z którymi wcześniej miałam do czynienia, no tutaj czuję się o wiele bardziej stabilnie.
No wiesz, tutaj są opony pompowane, a czasami w tych hulajnogach to są, wiesz, pełne gumy. Poza tym zawieszenie, wiesz, sprężynki, amortyzatory, to nie mogło być inaczej. Jakbyś miała kupić hulajnogę elektryczną, to brałabyś pod uwagę ten model może?
Nie znałam go wcześniej, ale jest warty polecenia.
No i to mi się podoba. W takim razie dzięki za test.
<laughs> Dzięki.
Podsumowując, jeśli szukacie kompaktowej hulajnogi o bardzo dobrych parametrach, świetnym designie, wysokim komforcie jazdy, z dużym zasięgiem i nieprzeciętnej prędkości maksymalnej, a przy tym relatywnie niskiej cenie, jak na oferowane możliwości, to z czystym sumieniem polecam. To tyle na dziś, jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Cześć! I teraz numer popisowy.